Słuchajcie, jak mam mówić powoli, to będę mówiła. Ja z całego serca dziękuję Wam wszystkim, że jesteście, bo to jest coś niesamowitego. Dzisiaj pokazujemy całej Polsce, że ta duża grupa, grupa dojrzała, cudowna, bo ten wiek jest najpiękniejszy. Uczestnicy grupy Zumba Gold, cudowna, wspaniała drużyna, która nam się bardzo, bardzo rozrosła. Tym bardziej jestem bardzo szczęśliwa, bo jesteście dla nas przykładem, przykładem takim niesamowitym, że można coś dla siebie zrobić i wy to robicie. Dobrze, że wychodzicie z domu dla swojego zdrowia. I z tego miejsca chciałabym podziękować władzom miasta za to, że ten program jest, ten projekt Zumba Gold jest. I dzisiaj byłam na rozmowie <laughs> już z samego rana i negocjowałam, żebyśmy nadal mogli kontynuować tą piękną przygodę, przygodę dla zdrowia, dla relaksu, która jest nam bardzo, bardzo potrzebna. Prezydenci obiecali, że będą kontynuować, więc to jest, myślę, dla nas bardzo ważna informacja. Bo jak pokazać najpiękniejszą grupę, najpiękniejszą i tak liczną grupę Zumby Gold, to jest po prostu bajka, bajka pokazania, że niech Polska bierze z nas przykład po raz który, że te szalone Amazonki potrafią wiele rzeczy zrealizować i robią dla wszystkich, tak? Nie tylko dla swojej grupy, gdzie zostałyśmy jakby trochę namaszczone chorobą, ale wśród tutaj uczestniczek są też moje koleżanki, które pięknie ćwiczą, więc tym bardziej gratuluję, że jesteście i robicie coś dla siebie. I cóż mogę tylko powiedzieć? Siły, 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 wytrwałości i zachęcania następnych, którzy mówią, że już nic nie muszę, nic nie mogę, bo jestem chora. Tak, jesteśmy chorzy, mamy tam różne dolegliwości, ale zróbmy coś dla siebie. Wyjdźmy i bądźmy, zróbmy i zatańczmy. Pokażmy, że jesteśmy. A tutaj, kochani, z całego serca chciałabym podziękować właśnie Beatce. Beatce, która rozpoczęła tą przygodę z Amazonkami kilka lat temu, kiedy zorganizowała dla nas Zumbę. To był tak, już to było w Różowa Zumba, gdzie zorganizowała wspaniały turniej wielogodzinny, gdzie uczestniczyli tutaj zumbiści z całej Polski, ale również uczestnicy ze świata. Było to coś pięknego i pozostało mi w pamięci i tym bardziej, Beatko, dziękuję za to serce, za to, że jesteś z nami i za to, że mogliśmy reaktywować to niesamowite przedsięwzięcie. I tutaj są ze mną moje kochane Amazonki, które tam powinny być. Ja też tam powinnam być i przyrzekam, że postaram się to zmienić i być też z wami na tej i pokazać to tak pięknie. To jest coś pięknego.
Dawno.